Plastikowy wężyk zginamy w kształcie litery U. Przymocowujemy go za pomocą nitki do kija i obciążamy u dołu, aby nie zmieniał kształtu. Do wężyka nalewamy zwykłej wody. Do jednego końca nalewamy denaturat, czyli skażony alkohol etylowy. Wysokość słupa alkoholu mierzona od wspólnego poziomu jest większa, ponieważ alkohol ma mniejszą gęstość niż woda. U rurce znajduje się zwykła woda i teraz nalewamy wodę słoną. Wysokość słupa wody słonej jest mniejsza, gdyż gęstość wody słonej jest większa niż słodkiej. Ponownie w U rurce znajduje się słodka woda i wlewamy olej jadalny. Wysokość słupa oleju jest wyższa niż wody, ponieważ podobnie jak w przypadku alkoholu, gęstość oleju jest mniejsza niż wody. Porównamy obecnie gęstości oleju i alkoholu. Najpierw wlewamy olej jadalny, a następnie denaturat, czyli alkohol. Wysokość słupa alkoholu jest większa, ponieważ gęstość alkoholu jest mniejsza niż oleju jadalnego. Naczynie w kształcie litery U wykorzystuje się do pomiaru gęstości cieczy niemieszających się.